Dlaczego Jezus zadaje na kartach Ewangelii tak wiele pytań? Na to pytanie spróbujmy poszukać odpowiedzi w dzisiejszej Ewangelii, którą Kościół daje nam do rozważenia. Więc dziś jesteśmy świadkami sceny opisanej przez Świętego Łukasza, kiedy możemy towarzyszyć dwóm uczniom w ich wędrówce do Emaus. Podczas tej wędrówki spotykają oni zmartwychwstałego pana, który dołącza się do nich, przysłuchuje się ich rozmowie i zadaje pytania, a uczniowie nie mają świadomości, że to jest Jezus Chrystus. Jezus, słuchając ich rozmowy, zadaje im takie pytanie: Cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Kiedy przypatrzymy się ich odpowiedziom, zobaczymy, że te pytania wydobyły na wierzch kondycję ich serca, ich stan wewnętrzny. I widzimy, z ich odpowiedzi wynika, że uczniowie mieli fałszywy obraz Jezusa. Uznawali go za proroka potężnego w czynie i słowie, ale wcale nie za Boga. Dalej mieli oni fałszywe oczekiwania wobec Jezusa, bo słyszymy takie słowa pełne zawodu i frustracji, a myśmy się spodziewali. Wyszły także na jaw ich trudne emocje. Czytamy, że zatrzymali się smutni. Ta scena, moi drodzy, Ukazuje nam bardzo ważną prawdę życia duchowego. Mianowicie, dobre pytanie jest w stanie otworzyć ludzkie serce. Dobre pytanie może pomóc wydobyć jakąś bardzo trudną prawdę z dna ludzkiego serca. I to jest bardzo ważne, dlatego że wyciągnięcie tego na wierzch w obecności Jezusa ma wartość uzdrawiającą, co widać wyraźnie w tej scenie, którą rozważamy, Dlatego, że ona kończy się tak, że uczniowie wracają z wielką radością do siebie. Podobnie jest i w naszym życiu. Nie jeden raz doświadczyłem takiej sytuacji w posłudze spowiednika. Nie potrafię tego wyjaśnić, ale coś takiego się wyczuwa, że penitent spowiada się bardzo powierzchownie, a jego wyznanie grzechów wcale nie dotyka istoty rzeczy. I wtedy czasami wystarczy jedno, dwa pytania, i myślę, że to jest Interwencja i pomoc Ducha Świętego, a nagle ludzkie serce się otwiera, a spowiedź przestaje być jakąś wyliczanką złych czynów jak z listy zakupów, a staje się spotkaniem prawdy o grzechu człowieka wydobytym z głębi serca z miłosierdziem Jezusa Chrystusa, który zawsze przynosi uzdrowienie. Dziś spróbuj znaleźć chwilę czasu na osobiste spotkanie z Jezusem Chrystusem na modlitwie, i spróbuj. Podczas tego spotkania zmierzyć się, zadać sobie jedno z pytań, które zadawał Jezus Chrystus różnym napotkanym przez siebie osobom. Czego pragniesz? Czemu się martwicie? Kogo szukacie? Co chcecie, abym wam uczynił? Za kogo mnie uważacie? Czemuście mnie szukali? Czemu tak bojaźliwi jesteście? Czy i wy chcecie odejść? Czy kochasz mnie? Odpowiadając na te pytania, nie bój się odpowiedzi, które w twoich oczach mogą wydawać ci się nieodpowiednie, nieprawidłowe. Nie ma złych odpowiedzi. Zła odpowiedź to jest odpowiedź fałszywa. Każda odpowiedź, która wynika z prawdy, choćby najtrudniejszej i najbardziej bolesnej, to dobra odpowiedź. A wydobycie tej prawdy na wierzch przyniesie uzdrowienie. Więc prośmy o odwagę zmierzenia się z różnymi pytaniami, które stawia nam nieustannie Chrystus Pan, i niech głęboka odpowiedź na nie prowadzi nas do doświadczenia uzdrowienia.